Jednego, jak zwykle o krótką refleksję na temat meczu proszę obydwu trenerów. Pierwszego bardzo proszę trenera drużyny gości, pana Krzysztofa Bukalskiego. Bardzo proszę, panie trenerze.
No cóż, wracamy do Krakowa bogaci o jeden punkt. Na pewno szanujemy ten punkt zdobyty tu na boisku w Tarnobrzegu. No, powiem tak, że generalnie mecz, chociaż mieliśmy w pierwszej sytuacji, w pierwszej połowie lepsze, dobre okazje, poprzeczka czy strzał Leszczaka, no, mogliśmy się pokusić o... Zresztą nasza w ogóle pierwsza połowa była zdecydowanie lepsza i tutaj w pierwszej połowie powinniśmy się pokusić o zdobycie drugiego gola. Niestety nie strzeliliśmy drugiego gola i w konsekwencji później w drugiej połowie <clears throat> jakby zespoły zaczęły grać bardzo otwartą piłkę, bardzo radosny futbol, bym tak to określił. I myślę, że na poziomie drugoligowym takie sytuacje mogą się szybko zemścić i myśmy dostali bramkę po naszym oczywiście błędzie i po dobrej akcji zespołu Siarki. No na pewno cieszymy się, szanujemy ten punkt, ale zdajemy sobie sprawę z tego, że bardzo dużo pracy przed nami i bardzo dużo do poprawienia, bo w ten sposób bez dyscypliny w drugiej połowie no to ciężko, ciężko jest cokolwiek zrobić w tej lidze. Dziękuję.
Czy są pytania do trenera drużyny gości? Jeśli nie ma, to bardzo proszę trener Siarki, pan Michał Szymczak.
Zremisowaliśmy drugi mecz na swoim boisku. Czy to będzie tylko punkt, czy aż punkt, to się dowiemy za kilka miesięcy. Ja mogę powiedzieć tyle, że zagraliśmy dużo lepiej niż 10 dni temu. Zgodzę się tutaj z panem trenerem, że pierwsza połowa lekko pod dyktando Garbarni. Druga już wydaje mi się, że byliśmy stroną lepszą. Mecz zarówno do wygrania, jak i do przegrania, bo tak jak trener powiedział, mecz się otworzył, było trochę sytuacji z jednej i z drugiej strony. Ta niedokładność przy wyprowadzaniu piłki była czasami denerwująca, ale widzę wyraźny progres, jeśli chodzi o mecz z Wigrami Suwałki. Absolutnie nie załamujemy rąk. Za 3 dni jedziemy do Tarnowa.
I tam będziemy starali się pokusić o 3 punkty. Dziękuję.
Czy są pytania do trenera Szymczaka?
Trenerze, jak trener by ocenił dzisiaj naszą formację, na atak w ogóle Siarki Tarnobrzeg? Jak oceniłby nowy nabytek Cichota?
To znaczy, widać po Łukaszu, że jeszcze nie jest w swojej topowej formie. On na pewno też spodziewał się po tym meczu troszeczkę więcej, ale on do nas przyszedł kilka dni temu. Wyraźnie brakuje mu takiego treningu typowo piłkarskiego, typowo z piłkami. Ja mogę się tylko cieszyć, że zawodnik, który jest nieprzygotowany, przychodzi do Siarki w swoim debiucie, strzela bramki. Jestem przekonany, że z każdym meczem i z każdym treningiem Łukasz do naszego zespołu wniesie na pewno nową jakość. O tym jestem przekonany, jestem tego pewny. Dajmy mu po prostu trochę czasu. Przypomniała mi się przed <clears throat> samą konferencją sytuacja z poprzedniego roku, gdy Tomek Stolpa również przyszedł do Siarki w swoim debiucie strzelił bramkę. Później sam opowiadał, że grało mu się od tego momentu dużo łatwiej. Ja wiążę duże nadzieje z Łukaszem i jestem pewien, że mnie nie zawiedzie.
W drugiej połowie, tak do 65 minuty, to Siarka bardzo mocno trzymała się na stronie rywali. Wręcz przewaga była bardzo miażdżąca, później jakby nastąpił krach. Nie wiem, czy to sił brakło, czy tak zmiana taktyki.
Panie redaktorze, nie wiem, chyba byliśmy na innym meczu, bo ja tego nie zauważyłem.
Ja też nie zauważyłem, żeby była aż taka sytuacja, o jakiej pan mówi.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, to bardzo dziękuję trenerom i przedstawicielom mediów.